Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek. Nad sprawą zaginięcia, o której mówimy, od samego początku wisiało poczucie, że coś tu nie pasuje, że w tej historii brakuje elementów układanki, a te, które są, wyglądają, jakby ktoś celowo je poprzestawiał. Ludzie komentujący tę sprawę od lat podkreślają, że gdy zestawi się najprostsze fakty, ta opowieść staje się bardziej pytaniem niż odpowiedzią. I właśnie dlatego wciąż do niej wracamy, bo nie daje spokoju. Jeśli chcesz więcej takich historii, zasubskrybuj kanał. W opisie masz link do Instagrama i TikToka, tam wrzucam dodatkowe tropy i krótkie materiały, których nie ma na YouTubie. Kliknij subskrybuj i dołącz do nas, bo kolejna zagadka już czeka. Wszystko zaczęło się od zwykłego, prostego spaceru, tylko że w tym przypadku zwykłe nie było niczym. Osoba, o której mówimy, znika nagle w biały dzień, w miejscu uczęszczanym, w czasie, gdy nie działo się nic, co mogłoby sygnalizować zagrożenie, a jednak ślad urywa się tak, jakby ta osoba rozpłynęła się w powietrzu. Śledczy próbują odtworzyć każdą minutę, każdy krok, każdy możliwy kontakt, ale od początku zmagają się z problemem. Brak świadków, brak jasnych nagrań monitoringu, brak informacji, które pozwoliłyby złożyć spójny obraz. Jak to możliwe? Czy naprawdę nikt nic nie widział? Trudno w to uwierzyć. Dlatego pojawia się pierwsza myśl. Albo wydarzyło się coś absolutnie wyjątkowego, albo ktoś zadbał o to, by nic nie można było udowodnić. Co ciekawe, w pierwszych godzinach śledztwa powstało ponad 10 hipotez naraz. Zwykle policja trzyma się jednej, dwóch, trzech głównych, ale tutaj niemal każdy trop wydawał się jednocześnie możliwy i absurdalny. To sprawiało, że śledztwo od samego początku miało charakter chaotyczny, a czas, który w takich przypadkach jest najważniejszy, zaczął uciekać. Jednym z pierwszych tropów było przypuszczenie, że osoba ta mogła po prostu odejść sama. Jednak szybko okazało się, że nie pasuje to ani do jej zachowania, ani do tego, jak wyglądał jej dzień. To nie był moment impulsu, nie był to czas kryzysu, nie było żadnego sygnału, który wskazywałby, że planowała zniknięcie. Wręcz przeciwnie, miała konkretne plany, umówione rozmowy, obowiązki. Gdyby chciała odejść sama, zostawiłaby chociaż minimalny ślad, jak robi większość ludzi w takich sytuacjach. Kolejna teoria zakładała, że mogło dojść do tragicznego wypadku, ale wtedy pojawia się pytanie, dlaczego nie znaleziono żadnych dowodów, żadnych śladów, które potwierdziłyby upadek, poślizgnięcie, zasłabnięcie. Miejsca, przez które przechodziła, zostały przeszukane metodycznie, metr po metrze.
Psy tropiące były prowadzone wielokrotnie tą samą trasą. Specjaliści wskazywali, że gdyby osoba ta leżała gdziekolwiek w pobliżu, została odnaleziona, a jednak nic, jakby wyparowała. W tym momencie wśród śledczych narastała niepewność. Zaczęli poważnie brać pod uwagę hipotezę, której nie chcieli na początku wypowiadać na głos. Możliwość udziału osób trzecich. Czy ktoś mógł ją przechwycić, czy ktoś ją obserwował, a może był to impulsowy atak ze strony nieznajomego. Analiza statystyczna pokazuje, że takie przypadki należą do rzadkości, ale nie są niemożliwe. Jednak tutaj znowu pojawiał się problem. Brak śladów walki, brak świadków, brak hałasu, brak czegokolwiek, co wskazywałoby na nagłe starcie. Co jeszcze bardziej zastanawia, zniknięcie trwało najwyżej kilkadziesiąt sekund. Osoba widoczna jest na nagraniu i po prostu znika z kadru. Następna kamera powinna ją wychwycić, ale nie wychwytuje nic. Jakby szła zupełnie inną ścieżką, mimo że nie mogła fizycznie zmienić kierunku. Śledczy w pewnym momencie zaczęli analizować nawet szczegóły takie jak czas odświeżania klatek, martwe punkty kamer, a nawet możliwość zasłonięcia się przechodzącą osobą. Każdy z tych wariantów sprawdzono, żaden nie dał odpowiedzi. Wtedy pojawiły się tropy bardziej niepokojące. Na przykład świadek, który twierdził, że widział kogoś podobnego w pobliżu samochodu zaparkowanego nieopodal, ale to zeznanie nie trzymało się całości. Czas się nie zgadzał. Opis samochodu był niepewny, a samo miejsce nie pasowało do normalnej trasy, którą osoba ta zwykle chodziła. Policja nie mogła tego ani potwierdzić, ani odrzucić, co jeszcze bardziej komplikowało sprawę. Innym tropem był mężczyzna, który według niektórych mieszkańców zachowywał się dziwnie w dniach poprzedzających zniknięcie. Miał kręcić się w pobliżu i obserwować ludzi, ale gdy policja go odnalazła i przesłuchała, okazało się, że był to pracownik jednej z pobliskich firm, który czekał na transport. Jeszcze inna wskazówka dotyczyła pary, która miała pokłócić się w pobliżu miejsca zaginięcia. Policja dotarła do nich, przesłuchała, kompletnie niezwiązane. Takich podejrzanych zbiegów okoliczności w tej sprawie było wiele. Każdy z nich prowadził donikąd, choć przez chwilę wydawał się kluczowy. Jednym z najbardziej tajemniczych elementów był jednak telefon zaginionej osoby. Ostatnia lokalizacja była nieprecyzyjna, rozmyta, wskazywała obszar zupełnie nielogiczny. Zasięg BTS obejmował duży teren, za duży, by cokolwiek wywnioskować. Nie było wiadomo, czy telefon był przenoszony, czy odłożony, czy rozładował się w sposób naturalny, czy ktoś celowo go wyłączył. Eksperci od sieci komórkowych oceniali, że zanik sygnału mógł być efektem zarówno wyłączenia urządzenia, jak i fizycznego uszkodzenia.
W obu przypadkach brak pewności, a brak pewności to najgorszy wrogi śledztwa. Z czasem policja uznała, że musi zacząć od początku. Zbudowała profil psychologiczny, przeanalizowała relacje, prześledziła ostatnie wiadomości, rozmowy, notatki. Nic nie wskazywało na dobrowolne zniknięcie, nic nie sugerowało konfliktu, który mógłby prowadzić do nagłego zagrożenia. Życie tej osoby wydawało się stabilne i przewidywalne. Właśnie dlatego jej nagłe zniknięcie było tak szokujące. I wtedy, po wielu dniach, pojawia się jeden z najbardziej kontrowersyjnych tropów całej sprawy. Wraz z upływem kolejnych dni śledczy zaczęli koncentrować się na wątku, który przez lata wracał jak bumerang na nagraniach z monitoringu. To one stały się kluczowym elementem tej historii, choć jednocześnie były jej największą zagadką. Na jednym z nagrań widać sylwetkę przechodzącą chodnikiem pewnym krokiem. To ostatni moment, w którym kamera rejestruje tę osobę wyraźnie. Następna kamera, oddalona o zaledwie kilkadziesiąt metrów, powinna pokazać jej dalszą drogę, ale nie pokazuje. Sylwetka nie pojawia się ani sekundę wcześniej, ani sekundę później. W tym momencie część ekspertów zaczęła podejrzewać, że musiało wydarzyć się coś dokładnie w martwym punkcie między kamerami. Tylko co? To nie jest miejsce odludne. To nie jest teren, gdzie można kogoś zmusić do wejścia do auta, nie zwracając na siebie uwagi. To nie jest nawet miejsce, gdzie można zejść z trasy niepostrzeżenie. A jednak coś tam musiało się wydarzyć. Śledztwo skupiło się więc na każdym możliwym detalu nagrania. Zaczęto powiększać obraz, analizować cienie, odbicia w witrynach, światło padające ze słupów miejskich. Niektórzy specjaliści twierdzili, że można tam dostrzec dodatkową postać. Ale inni odpowiadali: to złudzenie optyczne, artefakt kompresji, nic więcej. To pokazuje, jak bardzo ta sprawa opiera się nie na dowodach, ale na interpretacjach i jak niewiele potrzeba, by powstały dziesiątki teorii. Wątki, które pojawiły się po latach, szczególnie po 2015 roku. Mniej więcej 5 lat po zaginięciu zaczęły się pojawiać nowe informacje, tym razem głównie dzięki pracy dziennikarzy śledczych i grup internetowych zajmujących się sprawą. Zaczęły wypływać szczegóły, o których wcześniej nie mówiono publicznie. Nowe osoby z otoczenia, niejasne relacje, możliwe konflikty, a nawet anonimowe donosy. Internet zaczął gromadzić wszystko, każdą minutę analizy, każdą mapę, każde zdjęcie, każdy komentarz kogoś, kto coś słyszał. Wśród tych nowych tropów znalazły się między relacje o osobach, które miały przebywać w pobliżu zaginionej, a których dane nie znalazły się w początkowych aktach. Anonimowe wiadomości sugerujące, że ktoś wie więcej.
Wspomnienia ludzi, którzy post factum przypomnieli sobie dziwne szczegóły. Doniesienia, że pewne osoby mogły próbować zacierać swoje ślady, choć nigdy tego nie udowodniono. Wszystko to tworzyło masę informacji, ale wciąż brakowało jednej rzeczy – twardych dowodów. A bez dowodów każde nowe światło stawało się tylko kolejnym cieniem. Wejście Archiwum X. Momentem przełomowym w sensie medialnym było włączenie do sprawy Archiwum X specjalnej grupy analizującej najtrudniejsze wieloletnie zaginięcia. Specjaliści z Archiwum X zaczęli wszystko od zera. Każdy trop z pierwszych dni został sprawdzony ponownie. Każde zeznanie odświeżone. Każdy świadek przesłuchany jeszcze raz. Czasem po wielu latach, czasami po latach ludzie mówią więcej, bo czują się bezpieczniej, bo zapomnieli strach, albo przeciwnie, coś zaczęło ich dręczyć i chcą to z siebie wyrzucić. Archiwum X przeanalizowało całą trasę, metr po metrze, wszystkie telefony wykonane w ciągu ostatniej doby, profile osób, które mogły znaleźć się w pobliżu, możliwe motywy, nie tylko kryminalne, ale społeczne, psychologiczne, przypadkowe. To właśnie oni zaczęli mówić, że w sprawie prawdopodobnie wystąpiło coś, co nie było zarejestrowane, ale co musiało wydarzyć się w bardzo krótkim czasie. Brzmi to banalnie, ale w świecie śledczych jest to wskazówka, że zdarzenie musiało być precyzyjne, szybkie i zaplanowane, albo absolutnie losowe, ale drastyczne. Nigdy jednak nie ogłoszono żadnych przełomowych wyników. Wpływ mediów. To, jak media wpłynęły na tę sprawę, to materiał na osobny dokument. Zaginiona osoba, młoda, atrakcyjna, prowadząca normalny tryb życia, stała się symbolem nie tylko tragedii, ale i medialnej sensacji. Media kreowały narrację, często nieświadomie podkręcając emocje. Raz sugerowały ucieczkę, raz porwanie, raz mroczne środowiska, raz przypadkowy atak, raz tajemniczych przechodniów, którzy nagle stali się podejrzani. Każdy materiał generował nową teorię, a każda teoria podsycała kolejne fale komentarzy. Z czasem zaczęły pojawiać się dziesiątki ekspertów w internecie, którzy przeprowadzali swoje śledztwa, analizowali piksele nagrań, domyślali się, spekulowali. Czasem przynosili ciekawe wątki, które później realnie badała policja. Czasem przynosili tylko chaos. To przykład, jak trudne jest współczesne śledztwo. Policja musi pracować w świecie, w którym wszystko staje się publiczne, a każda minuta nagrania jest analizowana przez setki tysięcy ludzi.
Ciekawostki o pracy śledczych. W tej sprawie dochodziło do wielu działań, o których opinia publiczna zwykle nie słyszy. Kilkanaście psów tropiących z różnych szkół wysyłano tą samą trasą, dawały różne wyniki, co jest nietypowe. Używano georadarów do sprawdzenia terenów, które wyglądały na niepokojące. Sprawdzono kanały, studzienki, opuszczone budynki kilometrami. Kontaktowano się z ekspertami od analizy zachowań ludzi w stresie. Nawet zasięg fal komórkowych był modelowany komputerowo na podstawie archiwalnych warunków atmosferycznych. Mimo tego wszystkiego nic. I właśnie dlatego ta sprawa do dziś budzi emocje, no bo tu nie brakuje tropów, tu jest ich aż za dużo. To labirynt, w którym każdy korytarz wygląda obiecująco, aż nagle się kończy. Różne możliwe scenariusze. Śledczy, eksperci i komentatorzy przez lata rozważali kilka głównych scenariuszy, bez wskazywania winnych, bo w tej sprawie tego zrobić nie można. Pierwszy scenariusz losowy, przypadkowe spotkanie z kimś, kto skrzywdził ją impulsywnie. Rzadkie, ale możliwe. Drugi scenariusz, ktoś znajomy. Osoba, którą znała, mogła być w pobliżu, ale nigdy się nie ujawniła. Nie ma dowodów. Trzeci scenariusz wypadku. Upadek, zasłabnięcie, potknięcie się. Nielogiczne wobec przeszukania terenu. 4. Scenariusz planowanego działania. Ktoś czekał, obserwował, działał szybko. Nie ma śladów wskazujących na profesjonalizm. Piąty scenariusz nagłego odejścia, wykluczony przez psychologów i bliskich. Każdy możliwy i każdy ma dziury, które sprawiają, że nie da się go uznać za pewny. Podobne przypadki. Eksperci od zaginięć wskazywali, że to nie jest jedyna sprawa tego typu. Istnieją przypadki osób znikających na krótkim odcinku drogi, ludzi zarejestrowanych na jednej kamerze, a nie pojawiających się na kolejnej. Zaginięć w miejscach uczęszczanych, które mimo tego nie zostają szybko wyjaśnione. To pozwala zrozumieć, jak trudne są takie śledztwa. Nie wtedy, gdy jest zbrodnia, wtedy, gdy jest pustka, gdy brakuje punktu zaczepienia. Ta sprawa jest właśnie taką pustką. Im dłużej trwały poszukiwania, tym bardziej sprawa nabierała wymiaru nie tylko kryminalnego, ale i społecznego. W pewnym momencie ludzie zaczęli się zastanawiać, jak to możliwe, że w XXI wieku człowiek może po prostu zniknąć. Bez dymu, bez echa, bez najmniejszego śladu. Sprawa ta stała się symbolem naszych lęków związanych z niewyjaśnionymi zaginięciami. Symbolem tego, że technologia daje nam złudne poczucie bezpieczeństwa, bo kamery patrzą, telefony śledzą, aplikacje zapisują każdy krok. A jednak wystarczy kilka martwych punktów i nagle człowiek tonie w ciszy. Śledczy wielokrotnie podkreślali, że to jedna z najbardziej wymagających i frustrujących spraw ostatnich lat.
Nie dlatego, że brakowało potencjalnych kierunków, właśnie przeciwnie, było ich aż za dużo. Zbyt wiele osób coś widziało, coś słyszało, coś wydawało im się. Zbyt wiele relacji zaczęło żyć własnym życiem, często rozmijając się z rzeczywistością. W tym wszystkim trzeba było oddzielać fakty od szumu, a to, jak się później okazało, bywa trudniejsze niż fizyczne poszukiwania. W pewnym momencie pojawiła się hipoteza, która, choć niepotwierdzona, była analizowana bardzo poważnie, że ktoś mógł jechać za tą osobą, obserwować ją już wcześniej, czekać na moment, w którym będzie sama, że ten moment mógł nastąpić właśnie między kamerami, że ta krótka przerwa w nagraniu mogła być decydująca, ale tak jak w każdym innym tropie w tej sprawie, brak twardych dowodów. Tylko spekulacje. Tylko to, co mogło się wydarzyć. Śledczy z Archiwum X badali również wątek dotyczący tego, że zaginiona osoba mogła zabłądzić, skręcić nie tam, gdzie miała, ale gdy przeanalizowano wszystkie możliwe trasy, które mogłaby wybrać, okazało się, że żadna nie prowadziła do sytuacji, której nie dałoby się odtworzyć. Gdyby skręciła w bok, kamery by to uchwyciły. Gdyby poszła na plażę, psy by to wyczuły. Gdyby weszła na teren prywatny, ktoś by ją zauważył. Wszystkie drogi prowadzą do punktu, w którym nagle przestaje istnieć. Właśnie ta nielogiczność sprawiła, że eksperci od akt starych, nierozwiązanych zaczęli mówić o brakującym elemencie układanki, czymś, co nie znalazło się w aktach, bo nikt nie wiedział, że powinno tam być. Czymś, czego nie zgłosił świadek, bo nie wiedział, że widział coś ważnego. Czymś, co wydarzyło się obok, a co z pozoru nie miało związku. W takich sprawach to właśnie te niepozorne szczegóły decydują. Po 2015 roku pojawiło się jeszcze kilka tropów medialnych, dalekich, niejednoznacznych. Ktoś mówił o znajomym znajomego, ktoś inny, że widział sylwetkę podobną do zaginionej w innym mieście. Każdą z tych informacji sprawdzano, każda okazywała się błędna, ale to właśnie pokazuje, jak wielką siłę miała ta sprawa. Jak działała na wyobraźnię ludzi z całego kraju. W pewnym momencie policja i Archiwum X zaczęły przyjmować podejście analityczne. Rozpisano wszystkie możliwe scenariusze na tablicy, od najbardziej prawdopodobnych do tych ekstremalnych. Każdy z nich analizowano punkt po punkcie, co musiałoby się wydarzyć, aby to było możliwe. Czy mamy choć jeden dowód potwierdzający? Czy mamy choć jeden dowód przeczący? Czy scenariusz pasuje do zachowania, trasy, czasu, technologii? I im dłużej te tablice analizowano, tym bardziej w oczy rzucał się jeden wniosek. Nie ma scenariusza idealnego, każdy ma luki.
Każdy ma słabe punkty, każdy ma coś, co nie pasuje. Z jednej strony to frustrujące, z drugiej bardzo charakterystyczne dla zaginięć, które trwają latami. Późniejsze lata, nowe spojrzenie ekspertów. Kiedy sprawa miała już ponad dekadę, zaczęto zapraszać do analizy ekspertów zagranicznych. Nie po to, żeby zmienić wszystko o 180 stopni, ale by spojrzeli świeżym okiem. Czasami osoba z zewnątrz zauważa coś, co dla śledczych pracujących latami staje się niewidoczne. Ci eksperci zwrócili uwagę na trzy elementy: czas. Wszystko trwało zdecydowanie za krótko, żeby było przypadkowe, ale za długo, żeby było idealnie zaplanowane. Miejsce zbyt uczęszczane, aby coś mogło wydarzyć się niezauważenie, ale zbyt chaotyczne, aby monitoring był niezawodny. Zachowanie normalne, spokojne, bez sygnałów, że osoba czuła się zagrożona. To ich zdaniem wskazywało albo na scenariusz nagły i impulsowy, albo na scenariusz, w którym osoba ta znała kogoś, kogo spotkała. Ale znowu, to tylko analiza prawdopodobieństwa, nie faktów. Wątki analizowane przez Archiwum X. Jednym z najbardziej interesujących raportów z późniejszych lat był ten dotyczący anomalii na trasie. Specjaliści badali nieoficjalne ścieżki między wydmami, zakamarki przy wejściach na plażę, ukryte zejścia z chodnika, miejsca za budynkami usługowymi, potencjalne dojścia do prywatnych posesji. Chcieli sprawdzić, czy istniał choć jeden punkt, z którego zaginiona mogłaby zejść z trasy i wejść w miejsce, którego kamery nie rejestrują, ale każdy taki punkt albo był zabezpieczony, albo został przeszukany, albo nie prowadził nigdzie, gdzie można byłoby ją ukryć lub gdzie mogłaby się sama schować. To prowadziło do kolejnego wniosku. Jeśli coś się wydarzyło, wydarzyło się szybko, blisko głównej trasy i nie pozostawiło śladów. Scenariusze, które najczęściej powracają dziś, choć oficjalnie żaden nie jest potwierdzony, najczęściej wracają trzy. Pierwszy scenariusz spotkania w złym miejscu i złym czasie, czyli atak na tle impulsywnym lub emocjonalnym, wykonany przez kogoś, kto pojawił się przypadkiem. No, jednak brak śladów walki i brak świadków jest tu problemem. Drugi scenariusz nagłego, nieoczekiwanego wejścia do pojazdu, nie w sensie przymusu, ale spontanicznej decyzji, na przykład rozmowy. Jedyny problem: nikt nie widział samochodu zatrzymującego się w odpowiednim miejscu. Trzeci scenariusz ukrytego zejścia z trasy, czyli sytuacja, w której osoba sama skręca tam, gdzie kamery nie sięgają. Problem: wszystkie takie miejsca były przeszukane. Dlatego ta sprawa jest wyjątkowa.
Każdy scenariusz ma swoje ale. Co mówią przypadki podobnych zaginięć? Eksperci często porównują tę sprawę z innymi zaginięciami na krótkim odcinku drogi. Wnioski są zawsze podobne. Zwykle brakuje jednego kluczowego świadka. Zwykle ktoś widział coś, co uznał za nieistotne. Zwykle wydarzenie trwa kilka sekund. Zwykle monitoring zawodzi w najmniej oczekiwanym momencie. Zwykle brak jednego elementu dusi całe śledztwo. To właśnie pokazuje, że zaginięcia dzieją się nie dlatego, że ktoś planuje perfekcyjne działanie, ale dlatego, że świat nie jest tak szczelny, jak nam się wydaje. Dlaczego ta sprawa tak nas fascynuje? Bo to historia, która przeczy wszystkim schematom, bo to historia, w której każdy szczegół jest jednocześnie kluczem i ślepą uliczką, bo to opowieść o tym, jak człowiek może stać się cieniem w miejscu pełnym ludzi. Bo to sprawa, która przypomina, jak kruche jest poczucie bezpieczeństwa. I dlatego, mimo lat, mimo analiz, mimo tysięcy artykułów i filmów dokumentalnych, ta historia nadal żyje, nadal budzi emocje, nadal prowokuje. A najtrudniejsze pytanie jest wciąż takie samo. Jak to możliwe, że nikt nie zauważył momentu, w którym ta osoba przestała istnieć w przestrzeni publicznej? To pytanie pozostaje otwarte dla śledczych, dla ekspertów, dla wszystkich, którzy od lat próbują zrozumieć tę zagadkę. Dziękuję za wysłuchanie tej ciekawej historii i jak już tu jesteś, to walnij suba.